No przyszła dzisiaj ta kamerka. No czy to jest digital mikroskop jakiś? Z Chin. Ciekawe, ale mi się wydaje, że taki shit będzie, ale zobaczymy. Co to jest warte, na razie jeszcze tylko otworzę, później sobie złożę. Jakiś uchwycik niby, mikro. Kabel. A, bo tu można podłączyć się do komputera i do telefonu bezpośrednio, do smartfona. Jakieś tu zoomy, podświetlania są. Ech, kurde, ciekawe co to będzie. Aha, to jest zatyczka, tak? Żebym nie zepsuł. Płytka instalacyjna, oczywiście w tym laptopie nie zainstaluję, znaczy muszę przenieść no wszystko na ten, na pamięć U S B i dopiero z pamięci U S B coś się podziała. Takie główienko małe. A tu można zrobić zdjęcie. Tu zbliżenia jakieś tam. Zobaczymy. Później złożę i się wypróbuję. O, już mruga. No, nagrywam tutaj, słuchajcie. <laughs> Jest kamerka. Jest mikroskop. Pierwszy, y, oczywiście pomidor musi być, a jakżeż. Tu widać, jak on jest, niepozornie wygląda. Sobie obejrzymy najpierw, jak skórka wygląda w, w tym, pod mikroskopem tym całym szalonym. Podkładamy. Proszę bardzo. Widać pory eleganckie, nie? Fajna rzecz, kurde, powiem wam, że... No. A tu pewno chemia wychodzi w tym momencie. Ja to widziałem. Teraz bierzemy dupkę. Obejrzymy. Jest powiększenie do tysiąca, o proszę bardzo. To jest dupka, widać? Widać. A teraz tutaj jest fajne. Wiecie, wyregulujemy ostrość. Ostrość pokrętłem. Normalnie czuję się jak lekarz na operacji. O! Tu jest dopiero te białe, to mi się wydaje, że to jest właśnie, to jest yy, ten, to co on dodaje, nie? No to zabawa jest, nie? Kurde. Tutaj widzicie? To nie, nie widzicie. Takie białe, fajne kropki są. O, tutaj, o, tu będzie pryszczyk. A cóż to pleśń bierze go?
Fajna rzecz, powiem wam. Zaraz go przekroję i obejrzymy go tutaj. A to już było, dobra. Tu już nic ciekawego nie ma. No tak wygląda miąższ pomidora. Le, ochyctwo. Normalnie jak patrzę, to mi się przypominają zdjęcia z jakiejś tam operacji. O, o, o. Ciężko ustawić ten, bo to... Ja to ja ogarnę tą kamerkę. To będzie kiedyś dobra, fajna. Ble, gluty same, nie? O, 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 o. Pestka. A zaraz wam pokażę trzmiela, którego tutaj specjalnie ze szklarni ściągnąłem. Chodź kolego. A on mówi nie, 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 nie. Znaczy tak mi się wydawało, że mówi on po prostu nie żył, już nie jest suchy. I zobaczymy, jak wygląda w tej tutaj całej kamerce trzmiel.